Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem dedykowanym platformie Prime X B T, która zdecydowała się wesprzeć mój kanał, dowiedziawszy się, że jestem gdzieś tam w sercu kryptozapaleńcem. Jeśli jest to materiał, który nie wpada w Twoją gamę zainteresowań, to jak najbardziej rozumiem. Jutro pojawi się kolejny materiał z T F T. Jeśli jednak jesteś ciekaw, do czego służy Prime X B T albo interesuje Cię temat krypto, to bardzo serdecznie zapraszam. Może na początku powiedzmy sobie, czym w ogóle jest Prime X B T. Jest to platforma do handlu, która obejmuje kilka instrumentów finansowych. Mowa tutaj o Forexie, surowcach, indeksach giełdowych i kryptowalutach. Mnie najbardziej interesują te ostatnie, ale to niesamowicie ciekawe, że możecie tu handlować nawet złotem. Broker zdobył nawet miano najlepszej platformy do handlu lewarowego, przyznanego przez International Financial Awards i tytułu najlepszej aplikacji do handlu kryptowalutami przyznanym przez Forex Awards. Jeśli więc chcemy pohandlować, to jest to platforma dla nas. Podkreślam jednak, że standardowo nie jest to porada finansowa. Jeśli chodzi o te tematy, to nigdy nie będzie za mało edukacji, jakiej możemy się poddać. Apeluję więc o nieuleganie gwałtownym emocjom. Kolejnym fajnym aspektem jest to, że platforma posiada aplikację mobilną, która swoją drogą jest bardzo intuicyjna i wygodna. Wiele osób ma problem z faktem, że giełdy w dużej mierze wymagają od użytkownika tak zwanego K Y C, czyli Know Your Customer. Jest to forma weryfikacji klienta, której dokonuje się za pomocą skanów dowodu osobistego, paszportu czy prawa jazdy. Jest to często niewygodne, bo człowiek myśli sobie, kurczę, mają moje dane, nie czuję się z tym komfortowo. Dobra wiadomość w przypadku Prime X B T, albowiem tutaj K Y C nie jest wymagane. Natomiast, żeby zwiększyć bezpieczeństwo naszego konta, możemy użyć zabezpieczenia dwufazowego, e, Google. Wszystko znajdziemy w ustawieniach konta po jego utworzeniu. Rzućmy może w ogóle okiem na samą platformę. Wystarczy, że przejdziemy sobie tutaj do ustawień i możliwość dwufazowego uwierzytelniania znajduje się po prawej stronie. Mamy tutaj też możliwość ustawienia sobie różnych powiadomień mailowych. Co do języka, to niestety nie znajdziemy tutaj dostępu do języka polskiego, ale myślę, że w tych czasach to podstawowy angielski już każdy gdzieś tam ma, a jeśli nie, to zachęcam, przyda się. Na ekranie głównym mamy dwa portfele. Ten pierwszy to portfel główny, a ten niżej, czyli tak zwany margin wallet, to nasz portfel dźwigni. Aby go używać, musimy najpierw przerzucić środki, których będziemy używać, właśnie do tego portfela. Co do dźwigni, to radziłbym jednak, tak jak wspomniałem wcześniej, postawić na edukację. Im więcej wiemy w temacie, tym lepiej. Ja nie będę tutaj robił tutoriala dotyczącego grania na giełdzie, bo nie uważam się jeszcze za osobę wystarczająco kompetentną. Możemy więc handlować na kilku rynkach. Niesamowicie ciekawą opcją jest, jak już wspomniałem wcześniej, dostęp do innych instrumentów niż tylko krypto. Mamy tutaj złoto, srebro, ropę. Jest w czym przebierać. No i mamy też oczywiście Forexa. Dalej mamy tak zwany copy trading, czyli możemy kopiować strategię, jaką przyjmują doświadczeni traderzy, którzy osiągają dobre wyniki. To coś jak kopiowanie czyjejś pracy domowej. Ale przypominam, nikt nie jest nieomylny. Uważajcie i bądźcie rozsądni. Ciekawe jest to, że jeśli jesteś kozackim traderem, to możesz zgarniać większe zarobki dzięki temu, że ludzie cię followują. Potem mamy yield. Jest to po prostu wrzucanie środków na oprocentowanie. Mamy tu kalkulator, który mówi nam, jak orientacyjnie będzie wyglądał pasywny przychód przy podanej przez nas kwocie oraz na podany przez nas okres czasu. Kolejną opcją są tak zwane contests, czyli turnieje, w których rywalizujemy z innymi w symulacjach. Gramy tam fikcyjnymi środkami i jeśli okażemy się najlepsi, to wygrywamy nagrody, także można sobie tam poeksperymentować. Na samym końcu mamy narzędzie do wykonywania analiz wykresów odpowiednich par tradingowych. Przydatne narzędzie między innymi do nagrywania, zakładając, że ktoś robiłby taki content. Na koniec dodam, że możecie użyć kodu Nosey przy rejestrowaniu się. Jest to kod, który zapewni Wam bonus maksymalnie do siedmiu tysięcy dolarów przy pierwszym depozycie. Yy, tylko że haczyk jest taki, że jest to bonus w postaci siedmiu procent tego, co wrzucicie, maksymalnie do siedmiu tysięcy dolarów. Także jeśli uważasz, że jest to coś dla Ciebie, to serdecznie zapraszamy. Ja oczywiście zamierzam zgłębiać wiedzę dotyczącą właśnie, yy, takiego handlu i kto wie, może kiedyś będę kozackim traderem. Kto wie, mam nadzieję, że tak kiedyś będzie. Wszystko pokaże czas. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Żegnam się z Państwem. Zapraszam jutro na T F T. Dziękuję jeszcze raz Prime X B T za wsparcie tego kanału i życzę Wam wszystkim dobrej nocki, dobrego dnia. Zależy, kiedy to oglądacie. Całuję w cyc.